Wszystkie procedury, wszystkie ograniczenia, które zostały wprowadzone w szpitalu w Chełmnie, wynikają z rozporządzeń, które otrzymujemy czy to z Ministerstwa Zdrowia, czy to od Głównego Inspektora Sanitarnego, czy to od inspektora powiatowego i one dotyczą bezpieczeństwa i zapewnienia ochrony pacjentom i pracownikom. Została wprowadzona zasada teleporad, która polega na tym, że przed przyjściem do poradni pacjent powinien zadzwonić, skontaktować się z panią rejestratorką bądź z panią pielęgniarką. W trakcie tej rozmowy telefonicznej przeprowadzony jest krótki wywiad, w jakiej sprawie dzwoni pacjent i czy jest koniecznie wymagana jego osobiste stawiennictwo się w POZ-cie, czy też dotyczy to tylko i wyłącznie przedłużenia leków, które pobiera od dłuższego czasu, które są na stałe mu przepisane. Jeżeli stan zdrowia opisany, czy zdarzenie, z którym kontaktuje się pacjent, jest na tyle poważne, że wymaga osobistego stawiennictwa się w POZ-cie i osobistego spotkania z lekarzem, zostaje wyznaczona godzina, na którą on przychodzi i wtedy jest ta godzina umówiona i lekarz go przyjmuje. Wprowadziliśmy te regulacje w celu uniknięcia zgromadzeń, w celu zmniejszenia ryzyka wzajemnego zarażania się, jak również w celu zabezpieczenia i pacjentów, i personelu pracującego w POZ-cie. W całym szpitalu obowiązuje zakaz odwiedzin. Jest to tak, jak cała ta sytuacja, w której się aktualnie znajdujemy, dbałością o bezpieczeństwo i zminimalizowaniem ryzyka zarażenia się. Jedynym szpitalem, na który mogą wejść osoby postronne, to jest w momencie przyjęcia na dziecka na oddział pediatryczny może zostać przyjęty jego rodzic, ale bez możliwości rotacji. Jeżeli na cały proces leczenia zostaje przyjęte dziecko, to przez cały ten proces będzie z nim tylko jeden rodzic, nie mogą się wymieniać. Jest to oczywiście podyktowane warunkami epidemiologicznymi. Na pozostałych oddziałach, takich jak chirurgia interna, ZOL czy ginekologia, niestety nie ma możliwości odwiedzin, nie ma możliwości przyjścia osoby postronnej czy członka rodziny i odwiedzenia pacjenta. Szpital w Chełmnie, jak wszystkie szpitale, jest przygotowany na rozwój tej epidemii, na pojawienie się pacjentów, którzy są potencjalnie zakażeni, jak również może się zdarzyć przypadek, że będziemy mieli pacjenta, który będzie chory na koronawirusa. Na dzień dzisiejszy nasze zapasy są wystarczające, czujemy się bezpieczni. Jak to się będzie rozwijało, jak będzie rozwijała się ta epidemia, trudno powiedzieć. Jednak na dzień dzisiejszy mamy wystarczające zapasy i to środków, materiałów, ochrony osobistej, jak również dezynfekujących. Starosta chełmiński sfinansował zakup ozonatora na potrzeby szpitala, jak również dofinansował w części zakup sprzętu, który nazywa się zamgławiacz. Jest to sprzęt, który jest wykorzystywany do dezynfekcji, do dekontaminacji pomieszczeń szpitalnych, jak również karetek, które pracują w systemie.
W chwili obecnej otwarte jest tylko jedno wejście do szpitala. Można na teren do budynku szpitala dostać się tylko jednym wejściem. Przy tym wejściu znajduje się pracownik, który każdej osobie wchodzącej na teren szpitala mierzy temperaturę i udostępnia środek odkażający, który pozwoli zdezynfekować dłonie. Następnie, jeżeli po przeprowadzonym wywiadzie, jeżeli ten człowiek udaje się do OS-ów, ponieważ ma pilną wizytę i musi pójść, to wchodzi normalnie. Jeżeli ta osoba kieruje się na izbę przyjęć, to ponownie jest powtórzona procedura z mierzeniem temperatury, jak również wypełniona jest specjalna ankieta kontaktowa i w ten sposób pacjent jest, że tak powiem, przygotowany do dalszego przyjęcia do szpitala. Czy to w przypadku pilnym, sytuacji zagrażającej życiu, czy jest to związane tylko i wyłącznie z potrzebą oceny swojego stanu zdrowia. W sytuacji, gdy zadzwoni pacjent na dyspozytornię i poprosi o udzielenie świadczenia poprzez karetkę systemową, dzwoni on do Torunia, bo tam znajduje się też dyspozytornia. To dyspozytor w Toruniu podejmuje decyzję, gdzie ta karetka zostanie skierowana i skąd ta karetka przyjedzie. W momencie, gdy zostaje przyjęte takie zgłoszenie, przeprowadzony też jest krótki wywiad z osobą łączącą się z dyspozytornią i jest dokonywana ocena zagrożenia stanu zdrowia tego pacjenta. Jeżeli występują sygnały, symptomy, które mogą sugerować, że mamy do czynienia z osobą chorą na chorobę zakaźną typu koronawirus bądź inną, zespoły ubierają się w specjalne kombinezony, mają na swoim wyposażeniu kombinezony ochrony biologicznej, mają maseczki, mają specjalne rękawice, są generalnie zabezpieczeni. W momencie, gdy rozwinął się w Polsce, rozwinęła się epidemia koronawirusa, wiele firm samorzutnie, samoistnie zaproponowały wsparcie lecznicy, dostarczając czy to środki do dezynfekcji, czy też przekazując maseczki typu FFP2, czy też przekazując po prostu środki finansowe na konto szpitala na zakup odpowiednich preparatów i odpowiedniego sprzętu zabezpieczającego personel i pacjentów. Wszystkie przypadki, gdzie zostaliśmy obdarowani przez osoby z zewnątrz, przez firmy, są dla nas nie do przecenienia. Jesteśmy im bardzo wdzięczni, ponieważ to często wynika nawet nie z możliwości finansowych szpitala, jak również z problemami, z kłopotami z pozyskaniem tego typu materiałów. Te firmy naprawdę pomagają nam zmierzyć się z koronawirusem w tej nierównej walce i pozwalają nam toczyć ten nierówny bój. Wszystkie zabiegi zgodnie z decyzją Ministerstwa Zdrowia zostały zawieszone, wszystkie zabiegi planowe i w związku z tym mieliśmy możliwość rozszerzenia ilości miejsc na odcinku położniczym i w związku co wpłynęło na większą możliwość przyjmowania porodów. Ilość pań, które postanowiły rodzić w naszej placówce, zwiększyła się około 70% w porównaniu do analogicznego okresu roku ubiegłego. Teraz szpital w Grudziądzu stał się szpitalem jednoimiennym, więc z tamtego rejonu także zaobserwowaliśmy zwiększenie się ilości pacjentek, które postanowiły urodzić w naszej placówce.
Jak również Bydgoszcz. Bydgoszcz też zdarzają się panie, które podejmują tą świadomą decyzję. Oczywiście wcześniej mają możliwość przyjechać, obejrzeć, jak wygląda cała porodówka, jak wygląda sala cięć cesarskich, jak wygląda sala porodowa. Myślę, że warunki, które proponujemy, bardzo podobają się przyszłym mamom i to ma wpływ na decyzję, że akurat chcą rodzić w tym szpitalu. Niestety zabiegi fizykoterapii od dnia 2 kwietnia zostały wstrzymane zgodnie z decyzją premiera. Wszystkie zabiegi zostały odwołane. Można prosić o rozwagę i zrozumienie, że w szpitalu staramy się zabezpieczyć pacjentów i staramy się zabezpieczyć również własne zdrowie. Bo jeżeli dojdzie do zakażenia, jeżeli pracownicy szpitala, lekarze, pielęgniarki zaczną chorować na koronawirusa, to nie będzie komu udzielić pomocy. Jeżeli chodzi o pacjentów, to liczymy na to zrozumienie, że w sytuacji, w której się znaleźliśmy, w sytuacji tej epidemii, szpital niestety może działać tylko i wyłącznie w trybie ostrym, nie może działać w trybie planowym, dlatego też wiele zabiegów zostało przesuniętych na termin późniejszy. Trzeba podejść do tej sytuacji, że całe społeczeństwo mierzy się z problemem koronawirusa, który jest dla nas problemem dopiero poznawanym przez nas, przez medyków, przez lekarzy, przez wirusologów. Tak naprawdę nie wiemy na dzień dzisiejszy, nie mamy stuprocentowej pewności, jak dalej to się będzie rozwijało, jaki to będzie miało wpływ na całe społeczeństwo, na jego stan zdrowia. To jest jeszcze temat cały czas świeży. Laboratoria pracują, starają się opracować szczepionki, starają się opracować leki, ale jeszcze ten czas jest przed nami, gdy będziemy mieli wyniki pozytywne tych prac. Bardzo serdeczne podziękowanie dla całego personelu Szpitala Chełmińskiego, który swoją pracą, swoim zaangażowaniem, swoim poświęceniem pozwala zabezpieczyć nasze społeczeństwo, naszą małą ojczyznę przed koronawirusem i przed innymi chorobami również. To są także podziękowania na przyszłość, ponieważ ich praca jest nie do przecenienia.